W którymś z poprzednich filmików opowiadałem o karcie graficznej, która znajduje się tu za mną. Na końcu poprosiłem Was o zgadnięcie, co za karta znajduje się na drugim obrazku za mną. Wasza aktywność była naprawdę spora i napisaliście prawie 200 wariantów w komentarzach. Myślę, że najpopularniejszym z nich był RX 580. Tych komentarzy było naprawdę dużo. Powiem tak, prawie każdy z Was miał rację, że jest to design od firmy MSI. Ale czerwony AMD czy zielony Nvidia? Otóż jest to karta od zielonych. Ku mojemu zdziwieniu w dokładny model tej karty nie trafił nikt. Osoby, które napisały, że jest to GTX 1070 Gaming X, byliście naprawdę blisko, ale jednak nie. A jest to GTX 1070 Ti Gaming 8G. Tylko trzy osoby napisało GTX 1070 z dopiskiem Ti, ale oprócz tego modelu w swoim komentarzu wymieniliście też kilka innych, a więc to nie do końca fair play. Jakoś tak to wygląda. A jak macie podobne pytania odnośnie kompów, to śmiało zadawajcie je tutaj w komentarzach, bo być może coś o tym nagramy.